Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bunny, gramy w Armored Warfare, a ja prowadzę siódmotierowego Challengera. Generalnie jego cechą charakterystyczną jest niesamowity pancerz, którego nie powstydziłaby się pewnie żadna ósemka. Z przodu na wieży ma ponad sześćset, chyba sześćset trzydzieści pięć, jeśli dobrze pamiętam. Jeśli chodzi o podwozie, to ponad pięćset, a raczej kadłub, także jest naprawdę dobrze, zgrabnie i powabnie. Oczywiście płacimy za to penetracją, która maksymalnie wynosi czterysta pięć, a damage maksymalny to czterysta osiemdziesiąt pięć. Pytacie, czemu cofam? Cofam, bo nikt ze mną nie jedzie, a nie chciałbym obrywać z Afriko albo być pierwszym, który dostanie i oberwie. Gra mi się nim bardzo dobrze, chyba nawet lepiej niż Abramsem. Dzisiaj, jeśli chodzi o losowania, to czuję, że wygrałem w Totka, bo rzuca mnie na, na same ósemki, także zobaczcie, jestem na dole tabeli. Jeśli chodzi z przodu o czołgi, to nie jestem praktycznie w stanie nic im zrobić, także będzie mizernie. Pojadę z tym Leopardem dwa A V, mam nadzieję, że on wie, co robi. I zobaczymy, co się będzie działo. No, ping mam po prostu genialny, sześćset osiemdziesiąt trzy. Ale liczę, że zanim dojadę, gdzieś jestem już wykryty, bosko. Na szczęście nie dostałem pestki na przejeździe. Są i wrogowie, to ja już H E K, bo ja nie jestem w stanie ich przebić od przodu. O, Leopard się wycofuje, na szczęście go nie oklepali, co jest dobrą wiadomością. Ja tam postaram się z H E czka przyłożyć i cofnąć. Hmm. Dobra, trafienie siedemdziesiąt dziewięć, jest szał. Dobra, jest nas tu trochę, incoming arty, skąd? Dobra, z-, nie, z boku nie mogłem dostać, to mnie mój musiał oklepać. Walimy spokojnie do przodu, póki mamy H E ki. I później się... Zobaczę, jak widzicie, ósemki mi przełożyły i dingnęły ode mnie. To bardzo dobrze, siedemdziesiąt trzy, uuu. Zebrałem combo, może zanim gąskę naprawi, ja zdążę przeładować. Dalej stoję na gąsce, nie fajnie. Uhuhu, a tu się zaczyna push. I jeśli chodzi o ten push, to już jest przerąbane. Znowu gąska, może zestaw. osiem sześć, tak. Zestaw, bo muszę... Niestety muszę się wycofać i coś pokombinować. No jest tu grubo, ale niewystarczająco grubo z naszej strony, żeby tego pusha powstrzymać.
Szczególnie, że oni lubią coś mnie. Jest pięćset sześćdziesiąt jeden, świetne losowanie. Ja dingnąłem, także świetnie. No i spróbujemy rozmienić na drobne tego, co tak dość kiepsko. Aha, on już jest rozmieniony na drobne. Boczek, pięknie, pięćset sześćdziesiąt cztery. Ja uciekam. I miejmy nadzieję, że zaraz będzie okazja komuś jeszcze wkleić. Nie wiem, chyba nie weszło. Krytycznie zniszczenie nawierzchni. Nie mam pojęcia, co, pojęcia o co chodzi, ale... Dobra, jestem na dwa strzały, także ostrożnie. T dziewięćdziesiąt to, czego nie lubimy. No ale w zasadzie chłopaki fajnie przyjęły dobrą taktykę. Bach, rakieta na szczęście się nie przebiła. Że palomiana tak jak ja, tak? Czyli strzelamy i uciekamy. Do tego stworzony jest ten czołg, jeśli nie mamy przewagi, to tylko w ten sposób jesteśmy ją w stanie sobie zbudować. Ja znów haeki, bo tego Abramsa wypadałoby dobić. Kurczę, wszystko tu we mnie. Oho, druga gąska to już może być po zawodach. Jest ramka, no po prostu super push im wychodzi z tej strony. Tylko zwróćcie uwagę, że ja jeszcze miałem tam moment, że bardzo oberwałem. No co jest grane? Aha. O wrak czołgu się. osiemdziesiąt dwa, sześćset, no to ja już twierdzę, że jest po mnie, tak? Ale dziewięć dziewięć, może się uda jeszcze stąd wycofać, to by było bardzo wskazane. O jest. I coś jeszcze zdziałać. Kurde, bok, siódemka, Centauro. Dobra, ja się zajmę nim. Czy zajmę to chyba za duże słowo, bo przy jego penetracji to mnie będzie trafił zjeść. Właśnie. No cóż, macie delikatną próbkę tego, jak gra się tym czołgiem. Potrafi wytrzymać naprawdę dużo, nawet jak napierają na nas ósemki. No oczywiście z boku to już nic nie byliśmy w stanie zrobić. Gość w Centauro sto dwadzieścia zrobił to, co ja uwielbiam robić, czyli zajechać od boku. Pestka, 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 do widzenia. No to w zasadzie nie będę czekał na koniec bitwy, bo wydaje mi się, że bitwa będzie przegrana. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, to zarobiście motywuje, pomaga w rozwoju kanału i do następnego odcinka. Pozdrawiam, Bany.